Siemaneczko, ziomeczki. Dzisiaj piątek, dwudziesty dziewiąty li... października. Będziecie ze mną ten weekend cały, bo to jest weekend halloweenowy, czyli coś nowego dla mnie. A dzisiaj zabiorę was ze mną do szkoły. Nie będę pokazywała jakoś dużo, bo nie wiem, czy dam radę. Troszkę się wstydzę. Dzisiaj ogólnie można się ubrać do szkoły już na Halloween, przebrać się. Przebrałam się w dresy tradycyjnie. Skończyłam mój makijaż. On nie jest jakiś full tapeta i tak dalej, bo nie potrzebuję. Po drugie, mam dzisiaj od razu po zajęciach szkolnych mam trening z tańca, więc muszę teraz zapakować swoje pompony. Niestety jestem smutna, bo koc mi się nie mieści do torby. Więc mam moją torbę na trening i koc. Ten koc jest ogromny, więc chyba zapytam tą moją host mamę, czy ma mniejszy koc. Ajajaj. Bo osobiście dzisiaj nie wyobrażam sobie iść bez koca, bo wiem, że zmarznę.
I need leggings.
Właśnie wyszłam z treningu i jestem w moim super babcinym kocyczku. Jest mi ciepło i czekam na moją host mamę pod szkołą. Tak, jadę do domu.
Yeah.
Is it upside down?
No. No, it's fine.
Hi. Hi. Oh, you're holding it wrong.
Angel pets. Just looking out the window.
She's like, you were like,
Smile!
say cheese.
Oh, I like your
Thank you!
Very pretty.
Hey! Właśnie skończyliśmy wycinać nasze dynie. I siedzę nadal w moim babcinym y, kubraczku. Więc dzisiejszy dzień ogólnie był trochę inny, bo to był piątek, taki drugi zwykły piątek, który mam wolny, bo zwyczajnie w piątki tańczymy na meczach futbolu. Ten piątek był w sumie chillowy dla mnie. Moja twarz już nie wygląda zachęcająco po całym dniu, więc trzeba to zmyć. Właśnie się przebrałam w piżamę i założyłam moją babciną podomyczkę. Bardzo chcę wam pokazać mój outfit. Jak nie widać mojej twarzy. Spodenki, bluzkę, taką naszą szkolną futbolu. I na to mam kożuszek. Work. Siema, witam was. Sobota jest dziewiąta dwadzieścia osiem. Leżałam sobie teraz w końcu się przebrałam. Mam mój szlafroczek i stwierdziłam, że jutro jest Halloween i jutro jak będę się szykować, to nie będę miała czasu zrobić zdjęcia mojego makijażu. Zacznę sobie zaraz nagrywać też TikToka takiego przed i po. Moja cera jest ostatnio w tragicznym stanie, więc nie wiem, o co chodzi. Staram się znaleźć jakieś piosenki. Chyba zrobię to. Staram się znaleźć jakieś fajne, które można zrobić takie fajne transition. I mi się wydawało, że sobie zapisałam bardzo dużo, ale chyba, chyba nie. O, to. I czas się zabierać za pracę. Let's go, guys. Zrobię najpierw pielęgnację.
No, no, masło chciałam powiedzieć. Wiem, nie mi to oceniać.
Jak widzicie, skończyłam brwi, zrobiłam je. I ogólnie dostałam od tej mojej host mamy, pożyczyła mi lateks. Tylko nie wiem, nigdy nie pracowałam z lateksem, więc zrobimy to dzisiaj. Szczerze nie wiem, jak się pracuje z lateksem, ale dla mądrego nic trudnego, czy jak to tam szło. Na ręku najpierw. Nie chcę takiego brudnego makijażu.
Chcę taki elegancki ten makijaż zrobić. Zrobiłam tak, poczekamy sobie, aż to wyschnie. Okej, skończyłam oczy. Mniej więcej to, co chciałam. I zastygło mi to. Nie, nie zastygło. A ja trzeba jeszcze poczekać chyba. Mam oczy. Zrobiłam kocie, koń, kącik, koci oko, dolną powiekę i wygląda to dobrze. Teraz zrobię twarz. Właśnie skończyłam mój makijaż. Zrobiłam włosy i zrobiłam tak oczy i usta czarne i zaraz będę robiła zdjęcia, tylko najpierw się jeszcze przebiorę. Jeszcze nie wiem, w co się ubiorę, ale tak. Się zmyłam i stwierdziłam, że ta mama ma dzisiaj urodziny, więc zrobię muffinki z czekoladą. Tu mam już muffinki, tu mam jeszcze takie czekoladowe dropsy, które dodam. Tu rozkładam foremki i piekarnik mi się grzeje. Właśnie sobie siedzę i dodałam TikToka nowego z makijażem i czekam na moje muffinki, więc w sumie przyszłaby pora je sprawdzić. Ale jest mi tak zimno. Masakra. Idę sprawdzić. Tak, chyba trzeba będzie je wyjmować, więc zrobimy test wykałaczki. I jeszcze dodałam trzy minutki. Trzy minutki. Upiekłam i muszę przyznać, że wyszły naprawdę ładnie. Jestem dumna z nich. Piękne. Więc upiekłam je i mam nadzieję, że będą smakowały mamie.
To pass out the trick or treating, and she said we could also pass.
We got Reese's.
And milk! <laughs>
I want to be a goat.
Hejka, witam Was w Halloween. I wyglądam, jakbym już była przebrana na Halloween, ale niedawno wstałam i wczoraj byłam na szczepionce. Bardzo mnie boli ręka, to jest moje maksimum. A teraz zabieram się za robienie lekcji. Muszę ogarnąć włosy i podciągnąć sukienkę. Do you want to say something?
Hi. Um, Candace.
<laughs> I'm freezing. Właśnie spróbowałam najgorszego cukierka w moim życiu. Był miętowy i prawie go zwymiotowałam. Bardzo niedobry, naprawdę bardzo niedobry. A teraz chodzimy i zbieramy cukierki. Tak, super zabawa i chodzę w butach na obcasie, więc módlmy się, że się nie wywalę dzisiaj. Naprawdę.
Do you need a cart?
No. Przyszliśmy na zakupy. Mamy zaraz dwudziestą drugą. Wróciliśmy jakąś godzinę temu, później poszliśmy właśnie na zakupy. To jest mój cały koszyk słodyczy. Tutaj kubki, wszystko, wszystko. Mój outfit. Mam nadzieję, że widzieliście i Wam się podobał. Bardzo jestem zadowolona ze swojego makijażu, który tak się prezentuje. Naprawdę super był to dzień. E, żałuję, że nie jest to tak popularne w Polsce jak tutaj, ale mam nadzieję, że podobał Wam się ten weekend ze mną. Starałam się pokazać jak najwięcej, jak najwięcej opowiedzieć. E, I już nic dzisiaj nie będzie się ciekawego działo. Jeszcze jakby ktoś się pytał, sukienka. Tu mam w ogóle brudną tą sukienkę. Z tyłu takie plecy. Kupiłam ją w second handzie tutaj za szesnaście dolarów, więc wydaje mi się, że naprawdę dobra cena. Miałam jeszcze ten tiulowy taki coś tiulowe. No. Jutro szkoła, więc muszę się ogarnąć do szkoły. Na szczęście nie mam żadnych sprawdzianów w tym tygodniu chyba. Oprócz z matematyki, niestety. Tak prezentuje się mój makijaż z bliska. Mm, trochę nie wygląda tak świetnie. W ogóle w połowie musiałam zmienić buty, bo jak wiecie, miałam szpilki, szpilki, obcasy i musiałam je zmienić na laczki mojej host mamy, bo bym nie dała rady. Autentycznie bym nie dała rady. Yy, nogi mnie strasznie bolą, mam poobdzierane, yy, więc tak. I zmarzłam strasznie, było bardzo zimno, więc trzymam kciuki, żebym nie była chora. Ale tak, wstawię fajne zdjęcia i relacje na Instagrama z Halloween, więc możecie tam wpadać i obserwować mnie po więcej, bo tam jestem naprawdę bardzo aktywna i odpisuję na każde wiadomości na priv. Z pytaniami odnośnie wymiany, o wszystko możecie do mnie pisać, ja odpowiadam. Staram się jak najszybciej. Ostatnio też był konkurs na pocztówkę. Em, I tak, jestem naprawdę aktywna tam, więc zapraszam <laughs> serdecznie i dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.